Relax, take it easy, for there is nothing that we can relax, take it.
Witamy Was dzisiaj wszystkich z naszego wyjątkowego, specjalnego i eleganckiego studia podczas kręcenia odcinku SobieskiVlog
Specjalnego.
Specjalnego Sobieskiego Vloga.
Wszystko tutaj jest specjalne, począwszy od naszego mikrofonu na specjalnej podstawce, specjalne szklanki na wodę oraz specjalne notatki, specjalny strój, specjalny strój i specjalny stół.
I specjalne krzesła. Wszystko jest specjalne dzisiaj. W dzisiejszym odcinku będziemy gościć u siebie specjalnych kandydatów na...
Specjalny urząd.
Jakim jest specjalny prezydent.
W specjalnym <laughs> liceum.
Dobra, dość. Będziemy gościć u siebie kandydatów na prezydenta Adama Cichego i Aleksandrę Gierach. Chcielibyśmy zaznaczyć, że Angelika Konderak niestety w dzisiejszym odcinku niestety nie wystąpi, ale to nie dlatego, że jej się nie chciało przyjść albo że stchórzyła.
Pamiętajcie, Angelika.
Niestety z powodów, jak wiemy, zawodowych.
Mianowicie wróciła bardzo późno z Bydgoszczy, gdzie chór naszej szkoły występował na festiwalu. Oglądajcie.
Adam, jako pierwsze pytanie zadamy Ci takie na rozluźnienie, na rozruszenie. Powiedz nam tutaj wszystkim, jak nastroje po debacie?
Ja z debaty jestem zadowolony. Myślę, że wypełniłem to, co chciałem wypełnić. Także nie było według mnie źle, aż tak, jak mogłoby być.
Nastroje po debacie są bardzo, bardzo dobre wrażenia po debacie odczułam. Uważam, że debata była bardzo emocjonująca, że bliżej mogłam poznać Angelikę i Adama, ich cechy charakteru. Bardzo się bałam debaty, jednak po debacie uważam, że mogło być dużo gorzej. I jestem w sumie zadowolona z debaty.
A powiedz nam, jak humor przed głosowaniem? Przed tymi ostatecznymi wyborami. Znaczy, może być jeszcze druga tura, ale jak przed tym pierwszą turą?
No tak. No wiadomo, że może być różnie oczywiście. Nie można nikogo lekceważyć oczywiście i każdy ma duże szanse według mnie, gdyż te głosy mogą się rozejść na każdego, nawet niespodziewanie, także no zobaczymy, jak to będzie. Teraz trzeba czekać na wyniki w czwartek.
Bardzo dobrze. Ja uważam, że wybory to nie jest walka, tylko to jest bardziej pewne doświadczenie, które się zdobywa i nieważne od wyniku wyborów. I tak będzie to ważne wydarzenie w moim życiu, które zapewne wiele wniesie.
To w takim razie teraz poprosilibyśmy Cię o kilka słów dla wyborców, tak z dwa argumenty, które by zachęciły ich do głosowania na Ciebie.
Przede wszystkim myślę, że będzie to to, że już od roku działam w tym samorządzie uczniowskim. No i przez rok działaliśmy i chcielibyśmy kontynuować naszą pracę, dlatego że mamy pewne plany, które chcielibyśmy zrealizować i myślimy, że po prostu jesteśmy dobrym wyborem, aby na nas zagłosować. Ponadto tworzymy bardzo fajną, zgraną ekipę i myślimy, że warto zagłosować na kogoś, kto wprowadzi fajną atmosferę do tej szkoły i kto będzie po prostu działał w odpowiednich warunkach, odpowiednio będzie działał.
Jestem po pierwsze osobą szczerą i uczciwą.
A po drugie mam szacunek do moich rywali, szacunek do moich wyborców i nie wywyższam się nad innymi, ale staram się z nimi współpracować.
Dobra, Adamie, a słuchaj, na przykład mnie już nudzi ta polityka i chciałbym ci zadać pytanie, bo sądzę, że prezydent powinien wiedzieć takie rzeczy. W którym roku dokładnie, jaka jest dokładna data założenia naszej szkoły?
1883, był to 12 listopada bodajże.
Trzeci.
Tak.
Ale był bardzo blisko, jesteśmy zaskoczeni.
A takie bonusowe pytanie, znasz może pierwszego dyrektora?
Oj, nie znam pierwszego dyrektora niestety.
A ja też nie znam.
Ja, my też nie znamy, to spokojnie.
Dokładna data założenia naszej szkoły to jest 3 listopad 1883 roku.
Bardzo dobrze. Wiesz może, kto był pierwszym dyrektorem naszej szkoły?
Kampanii.
Pierwszym dyrektorem Kamil Brzeziński.
Nie.
To nie wiem. Ale mogę to sprawdzić.
Ale była blisko?
Karol Brzeziński.
Karol, właśnie, imię mi się pomyliło, ale nazwisko pamiętałam.
No ale duży plus, duży plus.
To przepraszam za pomylenie imienia.
Duży plus. Ja nie miałem pojęcia, kto był pierwszym dyrektorem naszej szkoły.
Ja też nie.
Także gratulujemy.
Mila została w tamtym roku zorganizowana przez drugie liceum ogólnokształcące i odnosiła niesamowity sukces.
Mila? Tak, tak.
Ale z tego względu, że ja się znam bardzo dobrze z organizatorką i nawet trochę to organizowałem, bo robiłem szatę graficzną, to wiem, że w tym roku ósme liceum kategorycznie odmawia zrzeczenia się znowu organizacji na drugie liceum. I to nie jest tak, że będziemy mogli współpracować, tylko na razie jest odmowa nie i koniec. I dlaczego w twoim planie pojawia się coś, co jest na dziś niemożliwe do zrealizowania i tylko masz nadzieję?
No jeżeli tak będzie, to po prostu będziemy promować to wydarzenie u nas w szkole, żeby ludzie na nie przyszli, żeby wystąpiły osoby od nas ze szkoły, dlatego że było to bardzo, bardzo fajne według mnie, bardzo fajna akcja, fajnie wszyscy się tam bawili. Dlatego też myślę, że jeżeli nie moglibyśmy tego organizować albo współorganizować, to po prostu byśmy to promowali u nas w szkole.
Tak w tamtym roku, jak sam samorząd uczniowski zaznaczył na debacie, Mila została zorganizowana w współpracy z K5 i jeżeli zostałabym przewodniczącą, dążyłam do tego, aby dalej to było organizowane przez więcej niż jedną szkołę, czyli w ramach współpracy.
Dobra.
Ja mam do ciebie pytanie jako do osoby, która kandyduje na prezydenta naszej szkoły. No i jak wiadomo, powinna dawać przykład swoją kulturą osobistą. A jak wszyscy zauważyliśmy podczas debaty, zdarzyło ci się przerywać osobom, a konkretnie kobietom i właściwie twoim kontrkandydatkom w połowie zdania. I dodatkowo sam powiedziałeś, że w tym roku działasz w naszym samorządzie, a co też było widać, zdziwiła nas sytuacja, w którym członek twojego sztabu mocno skrytykował obecny samorząd. Chcielibyśmy, żebyś się do tego ustosunkował.
To wydarzenie z Tytusem, który skrytykował jakoś samorząd, w ogóle było nieplanowane i już z nim rozmawialiśmy i go skrytykowaliśmy, powiedzieliśmy, że takie rzeczy w ogóle nie powinny mieć miejsca, dlatego że nie ustalaliśmy takiego czegoś wcześniej i była to jego własna inicjatywa. Natomiast jeżeli chodzi o to przerywanie moim kontrkandydatkom, To jakoś nie pamiętam zbytnio, aby coś takiego miało miejsce. Jeżeli takie coś miało miejsce, to przepraszam oczywiście, ale no po prostu jakoś tak wyszło z tych wszystkich emocji, które tam działały na debacie. Bardzo.
Oczywiście rozumiemy stres i wszystko inne.
Ludzkie jest to, że popełniamy błędy, prawda?
Tak.
I ja widziałem wiele kampanii w czasie, kiedy ja byłem tutaj w liceum i każdemu się zdarzają literówki, tam jedna, dwie, a tobie zdarzyło się najwięcej. I powiedz nam, nie wiem, czy mam ci podawać przykłady, bo nawet mam zapisane, ale powiedz mi, jak chcesz przekonać ludzi właśnie takim literówkowaniem, robieniem błędów?
Jeżeli chodzi o mój... Powiem tak, że bardzo cieszę się, że na przykład wyszedł ten funpak, bo dzięki temu, kiedy zaczęliście się z tego śmiać na waszym jednym filmiku, ja się bardzo ucieszyłam, bo nareszcie ta kampania sprowadza mi taki ciężar tej całej powagi, ponieważ kontrkandydaci wprowadzali taką straszną powagę do tych wyborów i tak dalej. I ja uważam, że wybory właśnie powinny być trochę też taką zabawą. I oczywiście ta literówka nie pojawiła się specjalnie. Robiłyśmy chyba z Olą ulotki w nocy i ona nam się pojawiła zupełnie przez przypadek, ale uważam, że dobrze w sumie wyszło, że to się to przełamało, jakieś pierwsze lody i z drugiej strony tak twierdzę, że może takie jest przeznaczenie, bo ja nikogo nie nawołuję, żeby był moim wielbicielem, żeby był moim fanem, ale jeżeli chodzi na moją stronę, to chcę, żeby się uśmiechnął, a nie mnie wielbił.
Pojawiła się informacja o konkursie na zdjęcie i do wygrania jest bodajże szalik. Ja mam pytanie, po co właściwie jest taki konkurs? Czy nie boisz się, iż głosujący odbiorą to troszkę jako forma pewnego przekupstwa i chcielibyśmy, abyś podał jakieś szczegóły tego konkursu jeszcze.
Jeżeli ktoś chciałby to traktować jako formę przekupstwa, to czymże jest na przykład dawanie ciasteczek na korytarzu, jak nie właśnie tym samym. Natomiast <laughs> nie uważam tego jako formę przekupstwa. Jest to po prostu konkurs dla ludzi, którzy jakoś chcieliby się utożsamiać z tym, na kogo głosują. Dla ludzi również ze sztabu, dla ludzi, którzy <clears throat> nas promują i z nami cały czas są, z nami chcą działać. Jak ten konkurs będzie wyglądał, tak? No, właśnie dzisiaj na dwóch przerwach będziemy oczekiwali przy pokoju nauczycielskim na osoby chętne, które będą właśnie mogły zrobić sobie zdjęcie z tymi naszymi sztabowymi wlepkami. Potem wszystkie te zdjęcia zmontujemy razem w jeden kolaż, który udostępnimy wieczorem. <clears throat>
Maję.
No a następnie zrobimy losowanie, ponumeruję każde zdjęcie i w specjalnym programie komputerowym, <laughs> no specjalny algorytm wylosuje nam,
<laughs> Specjalny algorytm.
kto zdobędzie ten szalik Sobieskiego.
Na swojej stronie napisałaś, że chcesz zorganizować Dzień Sportu.
Tak.
I mam do ciebie pytanie, na czym to mogłoby polegać, bo wiele, wiele sztabów wychodziło właśnie z taką inicjatywą i zawsze się spotykali ze ścianą, bo po pierwsze zajęta hala, po drugie cały skomplikowany proces wynajmowania jakiegoś ośrodka czy stadionu, no i koordynacja tego wszystkiego. I jakie ty masz pomysły, żeby to zorganizować?
U mnie w gimnazjum raz w roku odbywał się Dzień Sportu i był organizowany koło Błoń w parku Jordana. I podczas tego dnia były prowadzone różne rozgrywki, nauczyciele z uczniami, uczniowie z uczniami, koszykówka, siatkówka, piłka nożna, biegi. Inne osoby mogły również być tylko obserwatorami albo pobiegać sobie po górce, albo pojeździć sobie na wypożyczonych autkach. I uważam, że taki na przykład jeden dzień w roku, kiedy na przykład są już wystawione, ostatni jest dzień czerwca, można by spędzić właśnie na świeżym powietrzu, uprawiając różne sporty. I skoro w moim gimnazjum były takie organizowane rzeczy, to nie uważam, że był problem z organizacją czegoś takiego. I mamy bardzo świetnych nauczycieli od WF-u i uważam, że naprawdę pomogliby nam to zorganizować.
Właśnie wpadłem na takie pytanie. Otóż oglądałem twój spot, tak jak spot również o Ligierach, ale w twoim pojawiło się słowo baseballówki <laughs> przez O. I powiedz mi, co spowodowało taką literówkę? Czy to jest niedopatrzenie twoje czy montażysty, czy...
No oczywiście tutaj troszkę zawinił nasz montażysta, aczkolwiek odwalił on kawał dobrej roboty przy całym spocie wyborczym i myślę, że może mu być to wybaczone.
Okej. Kuba?
Ja mam pytanie, ponieważ na twojej stronie facebookowej pytanie już padło, jak widzieliśmy na stronie twojego fanpage'u,
Funpagu?
Na moim fanpagu, tak.
fanpagu. Otóż wiele osób uważa, iż twój spot wyborczy jest bardzo podobny do spotu wyborczego Magdaleny Gracy.
Magdy.
Czy mogłabyś się do tego w jakikolwiek sposób odnieść?
Znaczy, mogę powiedzieć, że inspirowaliśmy się spotem Magdy Gracy, jednak uważam, że jest on inny. I uważam, że każdy może mieć swoje zdanie na ten temat. I jeżeli Magda Graca poczuła się urażona, to oczywiście mogę ją przeprosić, ale uważam, że to jest dla niej też duży plus, że jednak się nią zainspirowaliśmy, bo Adam inspirował się Assassinem, a ja inspirowałam się Magdą Gracą, więc uważam, że jednak to nie jest dla Magdy może rażące bardzo, może bardzo w ten sposób. I jeżeli ktoś tak uważa, to oczywiście nie będę się z nim spierać, jednak ja uważam, że jest podobny, jednak jest zupełnie inny. Koleżanka kiedyś mi powiedziała, że utwory z epoki też podobno są takie same, ale jednak każdy z nich jest inny i uważam, że to jest właśnie taka sytuacja.
W wyborach, no i...
Może na koniec trzy słowa albo jedno zdanie do innych kandydatów, do twoich kontrkandydatek.
O.
Oczywiście życzę wam powodzenia, moje drogie kontrkandydatki, gdyż nieważne kto wygra, działamy dla dobra naszej szkoły, także niech wygra ten, na którego ludzie chcą zagłosować.
Ode mnie?
Tak. Przed głosowaniem.
Że było mi bardzo miło prowadzić tę kampanię i uważam, że dla wszystkich to jest świetne doświadczenie i bardzo dziękuję, że mogli być moimi rywalami, że mogłam dzięki temu bliżej poznać. Chociaż nie zawsze były to miłe wspomnienia, to na pewno zostaną we mnie na długo i coś do mojego życia wniosą, dlatego bardzo dziękuję i życzę powodzenia.
Jak sami Państwo widzą, jesteśmy już świeżo po przeprowadzeniu wywiadów.
Bardzo żałujemy, że Angelika nie mogła się u nas zjawić, ale to, co zobaczyliśmy przed chwilą, rodzi wnioski, które właśnie teraz możemy wyciągnąć.
Na debatach
Zachowujcie się kulturalnie.
górę biorą emocje i niestety czasami nie jesteśmy w stanie opanować naszych nerwów, naszych emocji i oczywiście zawsze trzeba pamiętać o tym, żeby wszystkich dookoła przeprosić, cokolwiek byśmy nie zrobili.
Bardzo się cieszymy z faktu, że nasi goście po zwróceniu im uwagi, co się stało na debacie, czy ich błędów, po prostu przeprosili, a nie próbowali się wytłumaczyć, bo nikt nie chce tego słuchać, jak to się tłumaczy.
Bardzo ładnie przeprosili, tak.
Wystarczy przeprosić.
Tak. I to naprawdę bardzo duży plus dla kandydatów, że potrafili przyznać się do błędu i za niego przeprosić. To chyba tyle. Życzymy.
Zapraszamy na kolejne odcinki, obejrzyjcie sobie poprzedni odcinek, jeśli chcecie dowiedzieć.
Subskrybujcie!
Komentujcie i udostępniajcie.
Lajkujcie. I hejtujcie.
I hejtujcie, to najważniejsze. Jeśli chcecie sobie posłuchać co do wszystkich kandydatów, a nie tylko wywiady co do Oli i Adama, to możecie zobaczyć na odcinek 5, bo tam przeglądamy ulotki wszystkich kandydatów.
I analizujmy plan każdy.
Tym razem wszystkie były obecne. Zapraszamy.
Zapraszamy. A, i chciałbym życzyć mojej dziewczynie wszystkiego najlepszego, jutro ma urodziny. Wszystkiego najlepszego.
Chciałem życzyć dziewczynie Kuby wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, Aga.